Cześć, w dzisiejszym materiale pokażę Wam, jak wyregulować tylną przerzutkę. Regulacja tylnej przerzutki to jedna z najbardziej emocjonujących czynności przy naszym rowerze. I z jednej strony dość prosta, jak się wie, co robić, z drugiej strony potencjalnie dość kosztowna, jeżeli coś zrobimy źle. Zaczynamy od tego, że przerzutka musi być prawidłowo przykręcona do roweru. Tu mamy hak, najczęściej jest on wymiennym elementem ramy i w momencie jak przerzutka zostanie uderzona i coś ma się uszkodzić, to ten element ma za zadanie się wygiąć lub pęknąć, tak żeby nie uszkadzać całej ramy i za około trzydzieści czterdzieści złotych można taki hak dokupić nowy i do niego przykręcamy przerzutkę. Tutaj, jak widzicie, na przerzutce jest pierwsza śruba regulacyjna i śruba mocująca. Śruba mocująca oczywiście trafia w ten duży otwór, śruba regulacyjna będzie służyła do ustawienia przerzutki w odpowiednim położeniu. W tym momencie kluczowe jest przykręcenie przerzutki w taki sposób, żeby śruba regulująca, ta którą tutaj mamy z tyłu, oparła się o ten ząbek, a nie była na przykład przed nim. Czyli nie przykręcamy przerzutki w położeniu, gdzie ona dotyka do ramy, tylko przykręcamy ją w położeniu tylnym. Dobrze, nasza przerzutka jest już na miejscu. Jeżeli jest prawidłowo przykręcona, powinna mieć pełen ruch tutaj przód, tył i napinać prawidłowo łańcuch. Jeżeli chodzi o wprowadzenie łańcucha do przerzutki i dobór jego długości, to w innym moim filmie zobaczycie, jak to zrobić. Teraz możemy użyć śruby regulacyjnej. Ona nam, jak zobaczycie, teraz oddali przerzutkę w tej płaszczyźnie, a jak zaczniemy wracać, to przerzutka, jak widzicie, tu minimalnie się zbliża nam do ramy. W innych modelach będzie to widać bardziej. Ja przy tą, tą śrubę wkręcę tak mniej więcej jak była, czyli do połowy. Ta przerzutka nam się w tej chwili oddala od ramy. Robimy to po to, żeby na największych przełożeniach górne kółko przerzutki nie dotykało nam do zębatki. Kolejna rzecz, którą musimy zrobić, to przykręcić linkę sterującą nam przerzutką. Beczkę regulacyjną, która reguluje nam położenie, czyli stroi biegi i reguluje położenie przerzutki lewo, prawo. Beczkę wkręcamy do końca, zakładamy linkę prawidłowo pod śrubę. Tutaj są różne wersje, czasem z tej strony się zakłada, czasem z tej strony się zakłada, czasem przechodzi to jakąś taką eską, czasem się zawija do tyłu, albo można spojrzeć w necie na dany model przerzutki, jak jest prawidłowo zamontowana. Często na dole przerzutki albo na blaszce trzymającej linkę jest taki charakterystyczny rowek lub ząbki, które pomagają ustalić, w jakim położeniu to powinno zostać przez nas poskręcane. Także wprowadzamy linkę na miejsce, naprężamy ją. Możecie leciutko popchnąć przerzutkę w stronę ramy, bo prawdopodobnie przy przykręcaniu ta linka nam się lekko zluzuje. Zakręcamy Dość mocno, tutaj nie ma podanych sił, z jakimi to dokręcamy, ale jest to pewnie w okolicach pięciu do ośmiu niutonometrów, czyli takie nie za mocne dokręcenie, powiedzmy trochę mocniej niż koszyk na bidon. I mamy zamontowaną linkę. W tej chwili trzeba sprawdzić, jak nam chodzą biegi w przerzutce. Zmienić przełożenia do samej góry, wrócić na dół, zobaczyć, czy udało nam się przykręcić od razu linkę w prawidłowym położeniu, czy będziemy musieli coś tutaj pomanewrować. W zasadzie z pierwszego podejścia udało się tutaj zamontować linkę prawie idealnie, ale jak widzicie, na tym biegu minimalne jest opóźnienie, zawahanie przy zmianie do góry. Jeżeli tak, to musimy wykręcić beczkę regulacyjną. To łatwo zobaczyć, bo zaczyna nam się wysuwać tutaj ta srebrna śruba. Oczywiście nie wykręcamy jej aż o tyle, tylko jeżeli mieliśmy wkręcone na maksa, to pierwszy, powiedzmy, pierwsza regulacja to jest jakieś pół obrotu trzy czwarte. I jeszcze raz sprawdzamy pełen zakres przełożeń. Można też spojrzeć z tyłu, czy linia łańcucha przebiegającego po zębatce kasety przez przerzutkę jest linią prostą i osiową do linii zębatek. Jeżeli potrzebowalibyśmy przesunąć przerzutkę lewo-prawo, to użyjemy znowu tej beczki regulacyjnej. Czy zatem to już koniec naszej regulacji przerzutki? A jeżeli koniec, to w takim razie do czego służyły te dwie śrubki tutaj i czy powinniśmy nimi pokręcić? Ano, te dwie śrubki służą do ograniczenia ruchu przerzutki w stronę ramy. Tutaj łatwo zobaczyć, która ze śrub odpowiada za którą stronę, albo patrząc na literkę low, czyli lekkie biegi, high, czyli wysokie biegi, albo patrząc na to, o którą śrubę przerzutka nam się w końcowym położeniu opiera, albo robiąc prosty test, czyli trzymamy przerzutkę dociśniętą do końca zakresu, kręcimy jedną śrubą, wtedy ona nam się, ta przerzutka nie rusza, śruba kręci się łatwo. Kręcimy drugą śrubą i w tym momencie, jak widzicie, przerzutka od razu zaczyna się dosuwać do ramy. I jeżeli tą śrubę wkręcimy do końca, to w tej chwili przerzutka już nie zmieni biegów na najniższe, bo śruba regulacyjna jej to uniemożliwia. Więc przy tym ustawieniu trzeba powrócić do poprzedniego prawidłowego, czyli odkręcić śrubę regulacyjną, aż przerzutka zejdzie na najniższy bieg. Sprawdzamy, czy jest osiowo. To samo robimy z górnym zakresem. Górny zakres jest ważniejszy, bo jeżeli źle ustawicie swoją przerzutkę w zakresie pracy, to przy błędzie na dolnej zębatce łańcuch tylko wpadnie Wam między hak i ramę. Trochę się tutaj porysuje, ale jest bardzo duża szansa, że to się tylko zakleszczy, nic tu się nie zniszczy. Jeżeli źle ustawicie w drugim zakresie blokadę pracy przerzutki, to zaraz Wam pokażę, co tu się wydarzy. W tej chwili jest to prawidłowo ustawione. Naciskacie przerzutkę, łańcuch nie wpada w szprychy. Teraz zobaczcie, co się stanie, jak poluzuję śrubę regulacyjną, wykręcę ją do końca. Przerzutka ma możliwość zmiany przełożeń za daleko. Łańcuch wpada w szprychy, przerzutka zaczyna nam się ślizgać po kole i jeżeli w tym momencie spotka nam się wózek przerzutki ze szprychami i to wpadnie jedno w drugie, to szprychy pociągają przerzutkę, to wszystko się urywa, zakręca, wkręca w koło. Mamy porysowaną ramę, złamaną przerzutkę, porozwalane koło, generalnie masakra. Dlatego właśnie ustawienie tego zakresu odpowiadającego za ruch w stronę szprych jest tak ważne. Zatem naprężamy przerzutkę ręką w stronę szprych i wkręcamy śrubę od zakresu do momentu, aż przerzutka powróci na prawidłowe ustawienie. Jej maksymalne wychylenie w stronę szprych nie przekroczy punktu krytycznego. Zrzucamy tam jeden, dwa biegi w dół. Patrzymy, czy wchodzi nam w górę. Patrzymy z tyłu, czy jest osiowo. Jeżeli tak, to koniec roboty. Tyle na dzisiaj. Mam nadzieję, że Wam pomogłem. Nauczyliście się regulować. Teraz będziecie sami mogli ustawiać swoje przerzutki. Jeżeli film Wam się podobał, subskrybujcie kanał, dawajcie łapki w górę, piszcie w komentarzach, co jeszcze chcielibyście, żeby dla Was nagrać. Dzięki za obejrzenie tego odcinka. Do zobaczenia w kolejnych lub na rowerze. Heja!